Trzecia edycja konferencji odbywała się pod hasłem Miasto innowacyjne, wiedza, przedsiębiorczość, marketing. Honorowym patronatem objęli ją marszałek województwa, wojewoda podkarpacki, prezydent Rzeszowa, burmistrz Jarosławia, mer Lwowa, mer Tarnopola i konsul generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie. Organizatorem była Państwowa Wyższa Szkoła Techniczno-Ekonomiczna w Jarosławiu, a uczelniami współpracującymi Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie, Uniwersytet Narodowy we Lwowie, Akademia Finansów także z tego miasta i Instytut Społecznych i Informacyjnych Technologii w Tarnopolu. Każdy z trzech dni był poświęcony jednemu miastu. Pierwszego dnia obrady toczyły się w rzeszowskim ratuszu, drugiego w Jarosławiu, a w trzecim uczestnicy konferencji wyjechali do Lwowa. Innowacja to kierunek rozwoju współczesnej Europy, a wiedza to jeden z największych potencjałów gospodarczych drzemiących w naszym regionie, podkreślił rektor P W S T E. Ważne, by wiedzieć, jak tę wiedzę wykorzystać, jak sprawić, by sięgali po nią ludzie odpowiedzialni za rozwój naszych miast.